Moi drodzy, na wstępie tego odcineczka chciałbym podziękować każdemu, kto złożył mi życzenia w komentarzach z okazji moich dzisiejszych urodzin. Dzięki wielkie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Cześć widzowie, to jest kolejny odcinek z kanału z Squad Busters. Widzowie, Squad Busters powraca, widzowie, a przynajmniej ja powracam z nagrywaniem Squad Busters, widzowie, tak jak mogliście ostatnio zobaczyć na społecznościach nowego posta, widzowie, odnośnie nowego harmonogramu. No to widzowie, jeśli czytaliście go, no to wiecie, że w środę, widzowie, o godzinie 16:00 co tydzień będzie pojawiało się, widzowie, Squad Busters. A że dzisiaj wypada środa, no to jest właśnie odcineczek z tej właśnie gry. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków, to pamiętajcie, subujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę dla was takich filmików dla was nagrywał więcej, więc przypominam, zostawcie suba, łapkę oraz komentarz. Wpadajcie do mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc ja wam jeszcze raz dziękuję, widzowie, za wysłuchanie wstępu, no i zapraszam was, widzowie, bez zbędnego przedłużania do oglądania. Moi drodzy, moje konto w Brawl Stars, sorki, widzowie, za dużo Brawla ostatnio, w Squad Busters zmieniło się, widzowie, diametralnie. Bardzo, bardzo dawno nie było odcineczka ze Squad Busters, mega, mega, mega dawno nie było i widzowie, są takie postępy, że widzowie, aż sam jestem zdziwiony. Po pierwsze, moi drodzy, mam 100, prawie 70 poziom, widzowie, w jakby tej alejce pucharków. Otwórzmy sobie w ogóle pakiet jakiś, emotka, widzowie, do Franka. No nie, nieźle, nieźle. Prawie 170 widzowie poziom. Zobaczcie sobie. Zobaczcie sobie, widzowie, ile tutaj różnych rzeczy odblokowałem. Zielony świat, widzowie, pustynny świat, królewski świat, widzowie, do tego plażowy świat, lodowy świat, świat lawy, upiorny świat i... Znaczy upiornego świata jeszcze nie mam, upiorne... A nie, mam, nie, czekajcie, co tutaj się stało? Nie, mam upiorny świat, mam upiorny świat, widzowie, mam upiorny świat. No ale jeszcze nie mam skarbca, widzowie, skarbca jeszcze nie mam. Jeszcze brakuje nam, widzowie, no troszkę nam brakuje, troszkę nam brakuje. To nie jest jakoś, widzowie, dużo, no troszkę trzeba pograć, troszkę trzeba pograć. No ale jest do zrobienia, na pewno będzie, widzowie, z tego odcineczek, więc o to się nie bójcie. A ja wam może pokażę, widzowie, konto. Zobaczcie, po pierwsze, nie wiem, czy jak, widzowie, przestałem nagrywać Squad Busters, to nie wiem, jakie postacie miałem, widzowie, na 3, 4, nawet 5 gwiazdkach, ale po prostu powiem wam tak. Greg, widzowie, jedyna postać, jaką mam wymaksowaną na 5 gwiazdek, widzowie. Nie mam żadnej innej, tylko jest to Greg. Bo na 4 gwiazdkach, Goblin na 4 gwiazdkach, Szelka na 4 gwiazdkach. To są 3 postacie, które mam na 4 gwiazdkach.
No trójek mam dużo, prawie całe konto mam, widzowie, w trójkach. To jest Hog Rider, Handlarz, Kolcik, widzowie, Ciężki, Królowa Łuczniczek, Barbarzyńca, Kurczak, widzowie, El Primo, Czarodziej Lodu, Łuczniczka, Pam, Poco, Jessie, Mavis, Wiedźma, Uzdrowicielka Bitewna, Nita, Penny, Czołg, Pułkownik Raps, Czarodziej, widzowie, Król Barbarzyńców, Max, B, Dynamike, Medyk, Król Royal, Frank, Optimus Prime i Elita 1. No a widzowie, tutaj mam 4 postacie jeszcze na dwóch widzowie gwiazdkach, to jest Kurnik, Mortis, Leon oraz Dr. T. No i brakuje nam, widzowie, jednej postaci, bandytki, i będę miał, widzowie, wszystkich zadymiarzy w Squad Busters, wszystkie postacie. Jest ich 39, na tą chwilę mam 38. No ale widzowie, nie powinno być z tym problemu i powinienem, widzowie, niedługo ją odblokować. Jeszcze sobie tutaj, widzowie, ulepszymy kurczaka, bo sporo muszę sobie go ulepszyć, więc jest ok. I chyba jeszcze Dynamike'a mogliśmy ulepszyć dwa razy, tak widzowie też się stało. Tutaj jakieś nagrody możemy sobie odebrać, o 4 do Goblina, widzowie, przydadzą się jak najbardziej. Co jeszcze, moi drodzy, co jeszcze tutaj coś mogę odblokować? Ok, jakieś punkciki, widzowie. Tutaj goldzik akurat się przyda, tutaj kolejne gwiezdne żetony. I widzowie, bilety stylu też są spoko. Tutaj misje, widzowie, jakieś porobiłem, więc sobie możemy, widzowie, na spokojnie tutaj poodbierać różne rzeczy. Nie jest źle, widzowie, fajnie. O, i wbiliśmy 170 poziom, widzowie, 170 poziom wbiliśmy. Możemy odblokować sobie skrzyneczkę, więc widzowie, fajnie. 5 peny dostaliśmy, widzicie, widzowie, jak tutaj fajnie wszystko idzie pięknie. Peny sobie ulepszamy, widzowie. No i jest G, jest G. Do tego, widzowie, mam bardzo dużo skinów. Mega dużo skinów sobie kupowałem, widzowie, podczas tego, jak mi było ciężko. Zobaczcie, do Grega. No dobra, widzowie, po prostu może zrobię odcineczek, widzowie, może zrobię odcineczek, jak pokazuję wam wszystkie skiny, widzowie, do postaci. Możemy tak zrobić, że wam pokazuję wszystkie skiny do postaci, więc wyczekujcie takiego odcineczka, widzowie. No a teraz może byśmy sobie zagrali jakąś gierkę, bo ogólnie wam pokazałem, widzowie, całe konto. No tutaj liga oddziałów, widzowie, 60 pucharków na lidze oddziałów. Dobra, zagrajmy sobie tą ligę oddziałów, tak szczerze, zagrajmy sobie tą ligę oddziałów. Zobaczymy, co z tego, widzowie, będzie, zobaczymy, co z tego będzie. Możemy sobie szybko pyknąć gierkę na lidze oddziałów. No i tyle, widzowie, tyle, zobaczymy, jak to pójdzie. Wy pamiętajcie, subujcie, wpadajcie w mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem. No a my, widzowie, teraz sobie zaczynamy rundkę i widzowie, byśmy zaczęli od Grega. Weźmy sobie Grega.
Gdyż tutaj mamy sobie dwa drzewa, ryb mój nie czuje. No okej, niszczymy sobie widzowie teraz co tutaj tego jakiegoś widzowie małego szkieleta. Do tego zniszczmy sobie widzowie kolejne drzewo. Zniszczmy sobie widzowie teraz tutaj tą beczkę. Dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Byśmy teraz sobie widzowie wzięli, dobra, niech będzie drugi albo goblin, goblin widzowie, da nam dużo monet, już mamy ponad 30, zaraz będziemy mieli ponad 40, więc nie jest widzowie źle. Byśmy wzięli sobie jakiegoś kolcika, dobra, nie ma, okej, może być Hog Rider, może być Hog Rider, jakby ktoś nas widzowie podjeżdżał. Dobra, dobra. Weźmy sobie drugiego goblina, myślę, że drugi goblin nie będzie widzowie zły, a nawet trzeciego byśmy mogli wziąć, tak szczerze, dobra. Trzech goblinów mamy, to nie jest źle, nie jest źle. Mamy goblina już na fuzji, więc to mi się widzowie jak najbardziej podoba. Teraz byśmy sobie widzowie wzięli Bo. Mam na 4 gwiazdkach Bo, a przypominam widzowie, że to jest Liga Oddziałów i tutaj meczyki nie są takie łatwe.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Wziąłbym kurczaka z racji widzowie, że no mówię, tutaj mogą nas inne osoby mocno raszować, mocno podjeżdżać, więc ja nawet bym zaryzykował dwa kurczaki. Dobra widzowie, ostatnia skrzyneczka, póki mamy jeszcze monetki, bo już w tej chwili ich nie mamy i w tej chwili już musimy iść bardziej w stronę mida, żeby więcej tych widzowie robotów, szkieletów, tego wszystkiego porobić, żeby widzowie zdobywać monety. Tutaj mamy drzewo widzowie, więc jest ok, ale nie jest ok to, że mamy top 6, top 5 już, to mi się akurat tak średnio podoba. Dobra, jakbyśmy porobili sobie tutaj Hog Ridera jeszcze sobie wzięliśmy. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Jest co prawda top 5, ale widzowie mamy dobry, dobry skład mamy tak szczerze. Weźmy sobie widzowie, a weźmy sobie B, weźmy sobie B, weźmy sobie, moi drodzy, B. Teraz tak, moi drodzy, pokonajmy sobie tego gościa. Pokonajmy go. Tu sobie odrzucimy. Dobra, jest ok, jest dobrze, jest dobrze, widzowie. W miarę jest dobrze. No, gemów mamy mało. Gemów mamy mega mało. Byśmy sobie tutaj te szkielety pokonali. Top 7, top 7 jest taka lipa już. Jest lipa, widzowie, straszna, że jest top 7. No, widzowie, trzeba tutaj już zacząć grać tak trochę ofensywnie. Trochę oj, nie, dobra, GG chyba. Ja chyba zaraz zginę, widzowie. Ja tutaj nie mam co za bardzo zrobić, patrzcie. Pokonuję drzewa, pokonuję, widzowie, no widzicie, ja nawet nie mogę drzewa zebrać. Dobra, tu fajnie, tu fajnie, jakbym tutaj zebrał sporo. I drzewo, i robot, dobra, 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 nie jest źle. Teraz jest spoko, teraz jest w miarę, w miarę. Weźmy sobie jeszcze czarodzieja.
Dobra, uleczmy się tutaj, uleczmy się. Top 5, widzowie, top 5 to nie jest, widzowie, jakoś mega, mega dobrze. Dobra, pokonajmy, pokonajmy. On jest w zasięgu, on jest w zasięgu, moi drodzy. Dobrze, dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, moi drodzy. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Ładnie go podraszowaliśmy. Dawaj, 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 jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, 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 dobra. Jakie oro, jakie oro, jakie oro, proszę, proszę, jest. Jest, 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 moi drodzy. Ładnie, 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 ładnie ugraliśmy to. Ładnie to ugraliśmy. Dobra. Wiedźmę, weźmy wiedźmę. Dobra, jest, widzowie, tak, tak spoko jest. Jest tak spoko. Dobra, postawmy sobie takie coś. Dobra, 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 dobra. Zrespmy jeszcze szkielety. Nie, top 2 chcę, top 2 chcę. Proszę, proszę, dobrze. Aj, top 3, dobra. Top 3 nie jest źle, widzowie, na podium. Jesteśmy na podium, widzowie. Mimo tego, że byliśmy na top 4, top 5, a nawet top 7, widzowie. Byliśmy nawet na top 7. Nawet na top 7 byliśmy, a zajęliśmy miejsce, widzowie, trzecie, więc nie jest źle. W ogóle pierwszy chłop, co miał, widzowie, 1173. 1173 gemy miał, nie no, widzowie, nieźle. Chłop nieźle się bawił i dostaliśmy, widzowie, 4 pucharki. Dostaliśmy 4 pucharki, więc, widzowie, tak właśnie się gra w Squad Busters. No tutaj otwieramy sobie skrzynkę, moi drodzy. Jest jej akurat, widzowie, 12 ciężkich, nie 14, nie ile, co? Aha, bo jest razy 4, jest razy 4, dobra, myślałem, że jest razy 2. No to, widzowie, teraz się zgadza, teraz się zgadza, moi drodzy. Tutaj odblokujmy sobie jeszcze jakieś nagrody. Tutaj też sobie, widzowie, zbierzmy to. Tutaj również kolejna nagroda, 900 monet. Tutaj, widzowie, nic ciekawego. Tutaj, widzowie, jest ciężki, 2 razy do ulepszenia. Możemy to zrobić. I widzowie, tyle byłoby, widzowie, z tego odcineczka, więc ja wam dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, widzowie, do następnego, cześć!